Cześć, witajcie, Michał z Kończę Tracki z tej strony. Bardzo się cieszę, że dołączyliście live albo słuchacie tego na powtórce w swoim czasie, w swoim tempie naszego pierwszego, mojego pierwszego, ale waszego z waszym udziałem podcastu Kończę Tracki. Podcastu, w którym będę mówił o filozofii Kończę Tracki, czyli o takim moim podejściu, którego się nauczyłem, które wypracowałem odnośnie pracy w studiu, kończenia utworów i byciu po prostu kreatywnym, jeśli chodzi o pracę z dźwiękiem. Podczas tego odcinka przedstawię Ci trzy najważniejsze takie aspekty pracy w studiu, które pozwolą Ci kończyć więcej muzyki. W tym odcinku też dowiesz się, jak ten koncept rozwijał się w mojej głowie oraz opowiem Ci, czego możesz spodziewać się w kolejnych odcinkach. Tak więc witajcie jeszcze raz, dziękuję, że dołączacie na żywo albo słuchacie tego na powtórce. Ja jestem Michał i pomagam producentom muzyki elektronicznej, którzy mają problem z kończeniem tracków, nauczyć się technik, teorii i nastawienia pozwalającego regularnie tworzyć i dzielić się swoją muzyką. Dzisiaj powiem Wam o trzech aspektach filozofii Kończę Tracki, takich trzech aspektach pracy w studiu. Te aspekty to proces kreatywny, to podejście i dyscyplina w studiu, a trzeci aspekt to samorozwój. Więc to wszystko, co usłyszycie, powiem Wam przez pryzmat undergroundowej muzyki klubowej. W tym się specjalizuję, na tej scenie jestem z drobną przerwą od 6 lat, jak również powiem to przez pryzmat moich osobistych doświadczeń, wzlotów i upadków na tej scenie, których przez ten czas doświadczyłem. Ok, to w takim razie zaczynamy. Pierwszy aspekt pracy w studiu, pierwszy aspekt takiego podejścia, by tworzyć muzykę, to takie podejście, że każdy może to robić. Każdy ma w sobie pewne umiejętność, może nie umiejętności, pewne podejście, które pozwoli mu kończyć muzykę. Ponieważ muzyka stanowi pewien środek wyrazu. Jakakolwiek by nie była, to ona w pewien sposób wyraża to, jacy jesteśmy, jak działamy, jak patrzymy na rzeczy, co nam się podoba, co nam się nie podoba. Tak więc pisanie muzyki to jest w pewien sposób takie wyrażanie nas samych. I to nie jest coś takiego, z czym się trzeba urodzić, trzeba mieć, że ja jestem akurat muzykiem. To bycie kreatywnym na jakiejkolwiek dziedzinie, ale szczególnie w muzyce, chociaż to się aplikuje do wszystkich dziedzin życia, to nie jest umiejętność, tylko sposób, w jaki działamy.
A to oznacza jedno, jeśli to jest sposób, w jaki działamy, że tego sposobu możemy się nauczyć. Ten sposób możemy rozwijać i w tym sposobie możemy w pewien sposób też osiągnąć mistrzostwo. I tutaj właśnie chciałbym powiedzieć, że czasami ludzie mówią, wiesz co, no ja nie potrafię, ja nie mam tego, nie jestem kreatywny wystarczająco i tak dalej. No i zawsze mi się wtedy zapala taka lampka, że to nie o to chodzi, nie musisz się z tym urodzić, nie musisz tego mieć. To wszystko jest do nauczenia, ponieważ ta kreatywność to jest to, jak podchodzimy do całego procesu, jak wybieramy rzeczy, jak łączymy je ze sobą, w jaki sposób też eksperymentujemy, eksplorujemy, poznajemy. I nie wiem, czy zauważyliście to może w jakichś innych dziedzinach swojego życia, ale często kiedy spotykamy coś nowego, to zaczynamy to łączyć z tym, co już znamy. Czyli szukamy jakiegoś połączenia, jakiegoś czegoś, co można by było zaaplikować do tego, co już wiemy, znamy. Jak możemy to, co akurat robimy, powiedzmy jakiś projekt czy jakąś pracę, popchnąć do przodu, dodać temu jakiś taki nasz smak. I to jest właśnie ta kreatywność, która się przejawia na wielu frontach. Gotowanie, praca, ale właśnie też tworzenie muzyki, malowanie, nie wiem, praca z wideo. Cokolwiek byśmy nie robili, to bycie kreatywnym w tej danej dziedzinie to jest sposób, w jaki działamy. To jest nasz osobisty sposób, nasz osobisty filtr, nasz osobisty gust. Tak więc z tego miejsca właśnie chciałbym, żebyście zrozumieli, że żeby tworzyć muzykę, nie trzeba się z tym urodzić, nie trzeba mieć złotego ucha. Można się tego wszystkiego nauczyć. Jednym to zajmie trochę więcej czasu, innym trochę mniej. To też spotkałem w swojej pracy, kiedy pracowałem jeden na jeden i też tak grupowo z ludźmi, że rzeczywiście były osoby, które miały trochę więcej takiej smykałki i takiego zrozumienia technicznego tego, co robiły, inne trochę mniej, ale to w żaden sposób tym, które miały mniej, nie odejmowało, one też były w stanie i rzeczywiście robiły progres, robiły swoje rzeczy, tak więc każdy może pisać muzykę, każdy się może tego nauczyć. To jest taki pierwszy filar tego, czego ja uczę i to, jak ja myślę o tworzeniu muzyki, ponieważ ja, kiedy zaczynałem, nie umiałem nic. Jestem samoukiem, nauczyłem się wszystkiego samemu, czy to z tutoriali, czy to z różnych kursów, szkoleń, czy pracując z mentorem, czy też słuchając i rozwijając po prostu siebie. Tak więc uważam, że jeśli ja się mogłem tego nauczyć, to ty też możesz się tego wszystkiego nauczyć, ponieważ nie jesteśmy w żaden sposób od siebie inni. Drugi aspekt tej filozofii, tej pracy w studiu, Kończę Tracki, tak jak ten profil cały się nazywa, to jest podejście. I tutaj w tym podejściu kluczowe jest pewne takie zrozumienie, że nie musisz umieć, nie musisz być mistrzem w każdym aspekcie tworzenia muzyki.
I też nie musisz wszystkiego się nauczyć od razu na początku. I wiem, że to może być trudne dla osób, które zaczynają, bo sam też tam byłem. Bo kiedy zaczynasz, nagle jest pisanie muzyki, nie wiem, tworzenie swojego brzmienia, szukanie sampli, aranżowanie potem tego w jakąś jedną spójną całość, miksowanie, masterowanie, do tego jeszcze aplikacje, soft, wtyczki, nie mówiąc już o całym sprzęcie i w ogóle temu bogactwu, które tutaj istnieje, bo są tysiące sprzętów, syntezatorów, wtyczek, programów. Można w tym naprawdę wszystkim przepaść, a do tego jeśli jeszcze rozwijasz swoją karierę, na przykład grasz jako DJ, no to to jest selekcja, szukanie tracków, budowanie swojego profilu, network, poznawanie ludzi. Jest po prostu, żeby postawić w tym kroki, żeby osiągnąć tak pewien sukces, jakkolwiek kto go nie definiuje, to można, to jest bardzo dużo rzeczy do nauczenia się. I teraz ja kiedy zaczynałem, to miałem właśnie takie poczucie, że chcę się nauczyć wszystkiego, że wszystko jest ważne. Okazywało się, że takie podejście sprawiało, że czułem się przytłoczony, ponieważ tego było za dużo i nie byłem w stanie się tego wszystkiego tak szybko nauczyć, żeby rzeczywiście być dobrym w każdej rzeczy. No i tutaj na całe szczęście w porę udało mi się właśnie znaleźć mentora, z którym pracowałem i też zrozumieć pewną taką podstawową zasadę, która jest w życiu i w biznesie, czyli zasadę Pareto, że 20% naszych akcji, naszych działań daje nam 80% rezultatów. I teraz jeśli weźmiemy sobie te 80% rezultatów i podzielimy je jeszcze raz w ten sam sposób, czyli 20% akcji, 80% rezultatów, to okazuje się, że 4% akcji daje nam 64% rezultatów. Pomyślcie, 4% waszego działania w studiu daje wam 64% rezultatów. Co to oznacza? Oznacza to tylko tyle, że są pewne kluczowe aspekty produkcji, które wymagają twojego skupienia jak najbardziej, bo dzięki nim pójdziesz bardzo szybko do przodu, będziesz tworzył muzykę. I właśnie dlatego warto korzystać z wszystkich haków, z wszystkich templatek, skrótów, ponieważ im więcej czasu sobie zaoszczędzisz, tym więcej stworzysz. I jeśli na przykład masz swoją pracę, masz rodzinę, no to zobacz, że możesz rzeczywiście zoptymalizować sposób, w jaki pracujesz, do tego, żeby rzeczywiście kończyć tracki i możesz to robić szybko, ponieważ, jak już Ci powiedziałem, 4% Twoich działań da Ci 64% rezultatu, 20% Twoich działań da Ci 80% Twojego rezultatu. I najczęściej ten rezultat jest robiony na początku, czyli pierwszy pomysł, sklejenie go, pierwsza godzina, dwie tak naprawdę daje najwięcej. I to mogę Ci powiedzieć z mojego doświadczenia, że takie tracki, które były szybkie, zrobione w kilka godzin, to są tracki, które są najspójniejsze, najlepiej się je słucha, są takie, z których jestem najbardziej dumny, a te, które są wysiedziane miesiącami, no to tam czuć, że ta energia jest trochę pomieszana, że to jest takie wymęczone. I tutaj właśnie kluczowym jest zrozumieniem tego podejścia, że przede wszystkim siadam z podejściem, że kończę track, jestem tu po to, żeby kończyć tracki, a drugie, że są pewne kluczowe aspekty, na których warto się koncentrować, ponieważ one dadzą Ci najwięcej rezultatu. I tip, jeśli zaczynasz, to na pewno nie jest to mix i mastering, <clears throat> tylko jest to umiejętność pisania ciekawych motywów muzycznych i aranżowanie ich w gotowy track. <clears throat> To jest przez pierwsze 3 lata moim zdaniem najważniejsza jakby sfera, na której powinieneś się koncentrować. Nie myśleć o tym, by tworzyć swoje brzmienia, swoje sample, ponieważ to wszystko jest gotowe i jest ok używać sample, ok jest używać presety, ok jest mieć osobę, która ci zmiksuje utwór, ok jest mieć osobę, która ci go zmasteringuje, czy nawet pomoże go zaaranżować, czy przyjdzie i ci nagra kilka partii. Najważniejsze jest to, byś kończył tracki, byś rozwijał się jako producent, więc podsumowując właśnie ten drugi aspekt, to aspekt tego, że kończę tracki i koncentruję się na tych najważniejszych rzeczach w studiu. Trzeci aspekt, trzeci filar tej filozofii to skupienie się na tym, by stawać się coraz lepszym producentem. I tutaj właśnie wiele osób myśli, że musi tworzyć świetną muzykę albo siada z takim podejściem, że chce stworzyć następnego hita. No i co się okazuje, kiedy tego hita nie tworzy, że pojawia się pewna frustracja. Ja też sam byłem w tym miejscu, kiedy takiej sytuacji doświadczałem. Ale kiedy zrozumiałem, że kluczowe jest, żebym ja się rozwijał jako producent, to lepsza muzyka zaczęła się po prostu pisać, bo to działa tak, że kiedy ty się rozwijasz jako producent, rozwijasz swoje umiejętności, zdobywasz nową wiedzę, rozwijasz swoje nawyki, budujesz swój proces, doskonalisz go, to coraz lepsza muzyka jest po prostu takim produktem ubocznym twojego rozwoju. I ta muzyka jest też odzwierciedleniem tego, jak ty się rozwijasz jako producent. Ale dodałbym tutaj jeszcze jedną warstwę, że to nie tylko jest twój rozwój jako producent, to jeszcze jest twój rozwój jako osoba, czyli to, jak radzisz sobie ze swoimi emocjami, to, jakie masz podejście, to, jakie masz przekonania, to, jak dbasz o swoje zdrowie, jak dbasz o swoją energię, czy się wysypiasz, czy nie, jak budujesz swoje relacje. To wszystko ma odzwierciedlenie w twojej pracy w studiu, ponieważ jeśli jest jakiś stres, który cię zjada, albo nie masz dużo energii, no to koniec, siłą rzeczy nie będziesz miał dobrego nastawienia i energii do tego, żeby tworzyć. Tak więc ten aspekt samorozwoju moim zdaniem jest szalenie istotny i ja to widzę po sobie, kiedy rzeczywiście poświęciłem czas, energię temu, żeby poukładać swoje osobiste, wewnętrzne sprawy, to jakość muzyki, którą zacząłem tworzyć, niesamowicie wzrosła.
I widzę, że to działa tak naprawdę. Bycie lepszym producentem to tworzenie lepszej muzyki. I dzisiaj z tym tak naprawdę działam i tego uczę, że rozwijaj się jako producent, a lepsza muzyka przyjdzie jako produkt uboczny Twojego rozwoju. No więc przedstawiłem Ci trzy aspekty, trzy filary filozofii Kończę Tracki. Pierwszy aspekt, każdy może produkować, każdy może tworzyć, ponieważ kreatywność to nie umiejętność, a sposób, w jaki działamy. Drugi aspekt to podejście. Podejście, że kończę tracki i koncentruję się na najważniejszych rzeczach, które dają mi najwięcej rezultatów zgodnie z zasadą Pareto. I trzeci aspekt to skupiam się, czy chcę Wam w jakiś sposób tutaj zwrócić Waszą uwagę, żebyście skupiali się na tym, by rozwijać się jako producent, by rozwijać się jako osoba, a lepsza muzyka wtedy po prostu zacznie się tworzyć, pisać, ponieważ Wy będziecie się rozwijać. I to są takie trzy główne obszary, trzy główne aspekty, o których będę rozmawiał, mówił w tym podcaście, zarówno osobiście, jak i też z zaproszonymi gośćmi, których mam już zaproszonych. W następnym podcaście będzie to Violent, potem usłyszymy VVEEAA, a potem usłyszymy Pysha, tak więc trzy różne stylistycznie osoby, więc będzie na pewno ciekawie usłyszeć o właśnie ich podejściu do produkowania muzyki, ich filozofiach, ich strategiach, ale też na pewno o sprzęcie, którego używają, czy też o takich tipach, którymi się chętnie działają, o tym, co odkryli po swojej drodze. <clears throat> Tak więc to jest taka, powiedzmy, taki fundament tego, jak ten podcast będzie się rozwijał. No więc na koniec pytanie też, które możesz sobie zadać, to jak ja się tutaj znalazłem, kim ja jestem. Więc chciałem Ci powiedzieć, że ja tak naprawdę z muzyką elektroniczną, taką w takiej formie tworzenia miksów i promowania jej mam do czynienia od 2013 roku, czyli takie już 8-9 lat. Zacząłem grać w 2014 roku, ale były to komercyjne rzeczy, komercyjne house'y. Później do undergroundu wszedłem w 2015 roku w styczniu, pamiętam swoją imprezę pierwszą w 8 bitach w stroju żółwia, więc już minęło tak naprawdę prawie 6 lat od tego, nie, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 6-7 lat od kiedy jestem na tej scenie i na tej scenie przeżyłem swoje wzloty, czyli na przykład to, że zagrałem na festiwalu Audio River, na Instytucie, miałem swój festiwal Kaskady, byłem Kaskada Festiwal, byłem rezydentem schronu. Po też taki, powiedzmy, takie upadki, kiedy produkowałem dużo rzeczy w studiu, miałem swoje epki, wysyłałem je do ludzi, myślałem, że mam świetny materiał, a się nikt nie odzywał i doznałem takiej trudnej frustracji, która też po części spowodowała to, że ja się z tego całego biznesu wycofałem w 2020 roku i zrobiłem sobie na rok przerwę, tak żeby poukładać wszystkie swoje rzeczy. No i wtedy tak naprawdę w tamtym czasie odkryłem że uwielbiam uczyć ludzi, ponieważ ja uczyłem już tej produkcji od 2017 do 2019 roku i dobrze mi to szło, ale tak robiłem to jako takie dodatkowe zajęcie, a w tym czasie, kiedy tego nie miałem, powiedzmy tej edukacji muzycznej, zostałem nauczycielem jogi i zobaczyłem, że rzeczywiście przekazywanie wiedzy sprawia mi niesamowitą frajdę. Po drodze zrobiłem kurs coachingowy, dzisiaj też rozwijam się jako terapeuta w metodzie IFS, tak więc holistycznie łączę ze sobą właśnie podejście, to nastawienie, mindset, o którym już mogłeś usłyszeć, śledząc ten profil, z tymi wszystkimi umiejętnościami, z całą wiedzą, którą zgromadziłem przez ten czas w pracy w studiu i z tym też zrozumieniem sceny, które wynika z mojego doświadczenia. I tak powstało Kończę Tracki, jako w pewien sposób też taka motywacja dla mnie, by rzeczywiście kończyć więcej tracków, ponieważ uważam, że jeśli czegoś uczę, to robię i tak dzisiaj się rzeczywiście dzieje. Każdy projekt, który zaczynam, zaczynam z intencją kończenia go, a nawet można powiedzieć, że przez ostatnie 3 miesiące nie zaczynałem nowych projektów, tylko kończyłem te wszystkie, które były warte skończenia, które rozpocząłem na przestrzeni ostatniego, powiedzmy, półtorej roku. Tak więc uczę tego, co robię i uczę tego kończenia tracków, ponieważ zauważyłem, że to dla mnie jest największe wyzwanie, ale też dla osób, które są na scenie. I teraz jedna osoba, która kupiła ode mnie kurs Ultra Szybki Aranż, napisała mi, że nie skończyła żadnego utworu od 15 lat. I to było dla mnie naprawdę mocne, ponieważ pokazało mi tą skalę problemu, którą ja wiedziałem, że istnieje, ponieważ poza tą osobą poznałem masę osób, które mają świetną wiedzę techniczną, orientują się niesamowicie w sprzęcie i tak dalej, potrafią bardzo szybko skleić jakąś taką ośmiotaktową pętlę, ale żeby zrobili już z tego track, żeby on pojawił się na jakimś wydawnictwie, żeby w ogóle to rozwinąć do epki, to tym osobom brakuje właśnie podejścia, brakuje takiej wiedzy też konceptualnej, jak pracować. No więc zauważyłem bardzo dużą potrzebę, żeby o tych rzeczach mówić, żeby te rzeczy edukować i tak narodził się profil Kończę Tracki i tak dzisiaj się to wszystko nam rozwija. Tak więc zbliżając się pomału do końca, chciałbym podziękować Ci za udział w tym podcaście, zaprosić Cię do śledzenia, do subskrybowania i do zostawienia komentarzy lub polecenia tego podcastu osobom, które mogłyby skorzystać na tym, że go usłyszą, ponieważ no, ktoś może rzeczywiście, do kogoś może to trafić, komuś może to pomóc. Ja to robię też z takiej intencji, by rzeczywiście pomagać, ponieważ to jest dla mnie jedna z największych frajd, kiedy mogę zobaczyć sukcesy moich kursantów i właśnie dzisiaj taki sukces zobaczyłem. Jedna osoba, która zrobiła ultra szybki aranż, podesłała mi swój zaaranżowany track i rzeczywiście było słychać, jak to wszystko jest uporządkowane, jak fajnie buja się energia przez ten track, jak budowane jest napięcie, breakdown, jak są sekcje różne i to mnie napędza, tak więc Ty też możesz coś takiego poczuć, dzieląc się tymi informacjami z osobami, które mogą ich potrzebować. Jeszcze raz wielkie dzięki za Twoją uwagę i żegnam się. Pozdrawiam.